Trwają zaawansowane prace związane z piątym etapem odbudowy wieży zamku w Melsztynie. W tym roku zostaną wykonane dwa stropy właśnie na wieży zamku w Melsztynie. Wieża zamku zostanie podniesiona do wysokości blisko dziewiętnastu metrów. Łączny koszt tego zadania to ponad milion czterysta tysięcy złotych, z czego ponad milion sto tysięcy złotych to środki Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a więc osiemdziesiąt procent wartości tego zadania. Te środki rządowe pozwalają nam bardzo sprawnie i szybko realizować kolejne etapy tej inwestycji, tej bardzo ważnej inwestycji, bo ona oczywiście oprócz charakteru związanego z zadbaniem o dziedzictwo narodowe ma również wymiar turystyczny, ponieważ właśnie na szczycie tej wieży powstanie wieża widokowa, jak również wymiar edukacyjny pokazujący piękną średniowieczną historię ziemi zakliczyńskiej i Polski. Kolejnym zadaniem realizowanym w tym roku w ramach odbudowy wieży zamku w Melsztynie to jest odbudowa przypory przylegającej właśnie do wieży zamku w Melsztynie. Wartość tych robót to kwota dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych, z czego sto tysięcy złotych to dotacja marszałka województwa małopolskiego. W przyszłym roku chcielibyśmy zrealizować ostatni etap związany z odbudową wieży zamku w Melsztynie, polegający na wykonaniu dachu na wieży. Łączna wysokość całej wieży do szczytu dachu wynosiłaby dwadzieścia osiem metrów. I wspomniana tutaj wieża widokowa to jest właśnie ta przestrzeń między końcem ścian wieży, a tutaj początkiem dachu właśnie, który zostanie w przyszłym roku wybudowany, a więc na wysokości około dziewiętnastu metrów będzie właśnie ta przestrzeń widokowa, która będzie właśnie dostępna dla mieszkańców, dla turystów, skąd będzie rozciągał się wspaniały widok tutaj na Pogórze Ciężkowicko-Rożnowskie, Beskid Sądecki, Beskid Wyspowy, jak również Tatry.